Kurczę, no chyba faktycznie ten mój ulubieniec chyba dzisiaj ma rację, no.
Jest to bardzo charakterystyczne, że taki typowy, przeciętny prawak, antysystemowiec, konfiarz, na ogół wygląda jak piwniczak, jak osoba, która za bardzo nie wychyla się ze swojej nory, osoba, która nie zna świata, która nie zna za bardzo szerszej rzeczywistości, która żyje w bańce internetowej, która przez większość dnia klika w komputer nie w takim sensie zawodowym, ale w sensie po prostu spędzania wolnego czasu, bo na nic innego nie potrafi go poświęcić i która potem będzie pouczać wszystkich innych, jak to nie jest mądra i jak inni się mylą. Jest to naprawdę żałosne, śmieszne, a jednocześnie bardzo, ale to bardzo żenujące.
Kurczę, no nie wiem. Chyba trochę ze mnie piwniczak. Tak, jakieś klocki na półce stoją. Taki kurde, trochę zarośnięty, trochę nieogolony. No, nie jestem taki wysportowany, ale może jak zmienię kadr, to trochę lepiej będę wyglądał. Dobra, a tak na serio, to przerzucanie się jakimiś stereotypami na temat wyglądu czy zainteresowań to jest po prostu żenada. Jak można mówić, że typowy prawak nie zna świata, nie zaznał życia, pewnie w ogóle nie chodził do pracy? Stary, ja od 11 roku życia pracuję. Oczywiście nie pracowałem u jakiegoś prywaciarza, jak miałem 11 lat, pracowałem u rodziców. Po 6-8 godzin dziennie, jak miałem 11 lat. Jak miałem 13 lat, to często nawet i po 12. Rodzice mieli swój biznes i w tym biznesie razem z rodzeństwem im pomagaliśmy. Często było tak, że o północy z ojcem myliśmy podłogę w barze, który mieścił mniej więcej 100 osób, więc możecie sobie wyobrazić, że podłoga w tym barze była całkiem spora. Nie będę się licytował, kto w życiu przeżył więcej. I tak, wolny czas często spędzam przy komputerze. Często ze znajomymi, w jakichś rywalizacjach online. I jaka jest różnica między tym? Czy zagram sobie meczyk w CS-a albo w LoLa, a pójdę na boisko pograć w kosza czy w nogę? Różnica jest tylko taka, że tam się bardziej wysilę fizycznie, tutaj mniej. Ale emocje, jakie temu towarzyszą, są dokładnie takie same. I jeżeli tobie przeszkadza to, że ktoś nie chce fizycznie spędzać czasu aktywnie, no to jest z tobą jest coś nie tak, a nie z nami. Bo ja może nie jestem super wysportowany, może nie mam takiej szerokiej klaty jak ty, ale to, jak kto się prowadzi, jakie kto ma zainteresowania, to naprawdę nie świadczy o tym, jakim kto jest człowiekiem. Po prostu takich głupot jak dzisiaj to dawno nie mówiłeś, Kamil. I chyba muszę ci przypomnieć instrukcję, co powinieneś w takiej sytuacji zrobić. Wystaw przed siebie dłoń, połącz ze sobą te trzy palce, dwa pozostałe złóż do środka i następnie puknij się w czoło. Zostaw lajka i obserwuj. Do następnego.